Siemano widzowie, <clears throat> dzisiaj sobie gramy w Farminga i dzisiaj będziemy kultywatorować dwa pola. I uwaga widzowie. No, w poprzednim odcinku przyjechały do mnie nowe nabytki, to znaczy, no nie do mnie, bo się tir rozbił, ale nie zmieścili na pakę tego jeszcze. Ale więc my to dzisiaj dowieźli, ten, to jeszcze to Ursus cztery tysiące jedenaście. Bo ja, ja, ja bardzo lubię Ursusy, ja nie mogę sobie odpuścić tego Ursusa. Mam cztery Ursusy. Jak mu w tamtym odcinku pod koniec mówiłem, że Zetora planuję kupić, ale pomyślałem, że to nie ma sensu Zetora kupywać. Będzie do kolekcji, Ursusy do kolekcji będzie. Wszystko polskie. Ok. Dobra. Kultywator mamy tam, a nie, tutaj mamy, bo ja go przestawiałem dzisiaj, bo już testowałem ten ciągnik. Ale nie w polu, tylko... O kurde. Wrócił się. Nie w polu, tylko tak trochę tam nierówności miałem na gospodarstwie. Dobrze, że to jest lekkie. Bo jakby to było ciężkie, taki kultywator, to bym go nie podniósł. Jakbyśmy w pole pojechali. Dobra, najpierw jedziemy na to pole bliżej. No nie? A potem pojedziemy na to dalsze. Albo od razu jedźmy na to dalsze, bo to pole już dużo razy było na odcinkach. To tamto jeszcze nie było ani razu, więc jedziemy sobie na tamto. Uff. Ale mi wjechał. W ogóle go nie zauważyłem. No, no to na szczęście. Czekaj, na szczęście nic się nie stało, za chwilę na pobocze zjadę. Zobaczymy, bo to nowy nabytek. <clears throat> Szkoda by było, gdyby się zarysował. Dobra. Mm, nic się nie stało. Możemy jechać. Dobra, już blisko jesteśmy.
No a właśnie na to pole, co jedziemy tam, to mnie taka dobra gleba, że ja trochę zaorałem i się skapłem, że to jest dobra gleba i nie trzeba orać. Dzisiaj będę tylko kultywatorowanie na tym polu, a na tamtym jest już zaorane, bo tam już była ciężka gleba. Opa. Żeby nie zahaczyć jak to. Ten rzepak, czy to, to rośnie chyba jęczmień. Dobra. Dobra, hop. Obniżamy i jedziemy. Pięknym ciągnikiem. Pięknym dojazdem. No dobra, jedziemy, bo już się trochę ściemnia. Nie no, nie ściemnia się, ale już nie jest jakoś super jasno. Ja nie byłem tam czy światło. No, światło ma dobre. No podobne do sześćdziesiątki tymi, tymi błotnikami, no to do sześćdziesiątki podobne. O, szybko się brudzi. To jest najpierw dobra gleba. To jest rów. A ja bym nie chciał do rowu wpaść. Więc to tak objedziemy. Dobra, jedziemy. No to jedziemy. No, weźmiemy kultywatora. Kultywatoruje.
O, planuję kupić też talerzówkę. Planuję taką talerzówkę zakupić. No teraz chodź talerzówkę, talerzówkę, cały czas nowe jakie nabytki. Talerzówkę chyba kupię na następny sezon już. Bo teraz to by mi się to nie opłacało. Na następny sezon kupię tą talerzówkę, bo no bo szkoda teraz pieniędzy marnować po żniwa. Zakupię. Taka talerzówka by się przydała, no to łatwiej by się orało, znaczy łatwiej by to, łatwiej by się orało i kultywatorowało potem, bo po orce się łatwiej kultywatorowuje. Hmm. A teraz taka dobra gleba, ale to na jeden sezon, bo się nie zaorał, to potem będzie gorsza. Ale żeby nie marnować czasu, no to, to nie orałem tego. No już powoli się nam kończy to pole. A siać będę, nie wiem, chyba pod odcinkiem będę siać, widzowie. Albo dołączę do tego odcinka jakiś, jakiś fragment. Ale raczej poza odcinkiem zasieję. Nie będę się nudzić pracami polowymi. A niedługo też będzie trzeba kosić. To znaczy odcinek raczej będzie z koszenia. A poza odcinkiem sobie zrobię ten siew. O.
O, co jest? Zahamował. I dopiero. Chyba mi sprzedali jakiegoś trochę popsutego, bo zahamował to tak. No tutaj wiatrak na pewno jest dobry. A najwyżej się go rozbierze. Aha, super pasek zielony. Pasek zielono-czarny zrobili. W sumie pasuje do tego traktora taki zielono-czarny. Zawsze tylko to pole zrobię, bo trochę to trwa też takie pole. A ja zrobię jaki długi odcinek z tego farminga. O, widzowie, schodzi lakier. To jest zły znak. Nie trzeba kupić farbę. Chyba, chyba to jest używanie. Coś tak zaczynam myśleć. Żeby tak szybko lakier zeszedł. Chyba to będzie najgorszy nowy nabytek, jaki kupiłem. Bo jak tak szybko lakier schodzi. Choć kopci. Na szaro, więc to jest dobrze, to dobrze, dobrze, to dobrze świadczy. Tego lakier. Ale dobra, co tam? Lakier, ładnie, żeby działał w ogóle. No, już kończymy powoli to pole. No i gdybym wyjechał.
A tam na dole to następny raz musimy jeszcze przetestować, czy pod pójdzie, czy Ursus pójdzie pod tym pługiem na, ten, na następne or, or, na następną orkę będzie trzeba to przetestować. Dobra, widzimy. Widzimy się w następnych odcinkach. Na razie. Cześć.